Hej, witajcie, z tej strony Zapek, witam was w kolejnym odcinku w serii Zagrajmy w Syberia 2. Znajdujemy się obok pociągu, dojechaliśmy nie wiadomo czy na jakąś stację, czy do jakiegoś miejsca, przynajmniej tutaj pociąg się zatrzymał, musimy dowiedzieć się, o co chodzi, dlaczego nie jedziemy dalej i gdzie jest maszyna do nakręcania, bo przypomnę, że we wszystkich poprzednich miastach wszędzie była maszyna do nakręcania, więc tutaj prawdopodobnie musi być coś podobnego. Ale żeby dowiedzieć się więcej, wróćmy do Oskara i zapytajmy go, może on coś będzie wiedział. Bo niestety my na póki co sami nic nie wiemy. Jedynie Oskar może coś wiedzieć. No więc no teraz jesteśmy właśnie tutaj w lokomotywie, bo wagonu już pasażerskiego już nie ma i porozmawiajmy.
Oskarze, co się dzieje?
Nic nie rozumiem, Kate Walker. Tory się kończą, prowadząc prosto w zbocze góry. Możemy się rozbić. Zostałem zmuszony do uruchomienia hamulców bezpieczeństwa.
Czy na pewno nie włączyłeś ich omyłkowo?
Czy insynuujesz, że wystąpił u mnie błąd logiczny, Kate Walker?
Ależ nie. Wydajesz się być w dobrej dyspozycji.
Więc powtarzam, Kate Walker, jesteśmy na dobrej drodze.
No okej, czyli zatrzymaliśmy się, ponieważ skończyły się tory.
Musimy odnaleźć Hansa.
Jesteśmy na stacji końcowej. To chyba koniec naszej podróży, Kate Walker.
Więc pójdziemy na piechotę.
Obawiam się, że mój mechanizm nie wytrzyma takiej próby, Kate Walker.
Mhm.
Spróbuję odnaleźć Hansa.
Powodzenia, Kate Walker.
Ależ Oskarze, czy nie moglibyśmy podjechać troszeczkę bliżej?
Co? I wjechać w sam środek zbocza? Obawiam się, Kate Walker, że muszę odmówić.
Yuki chyba coś wywęszył. Widziałeś, jak szybko wybiegł?
Cóż za ulga! Pragnę dodać, iż wprowadzanie dużych zwierząt do pociągu jest niedozwolone, Kate Walker.
Jak sobie życzysz, Oskarze? Idę, Oskarze.
Będę oczekiwał twojego powrotu, Kate Walker.
Dobrze, czyli wiemy, że nie pojedziemy dalej, bo tory się skończyły. Że chodźmy zbadać, co tam jest dalej. Czy rzeczywiście w zbocze góry one wlatują? Czy wjeżdżają te tory? Więc podbiegnijmy tutaj do góry. Mhm. Zobaczmy, gdzie one się kończą. No w sumie rzeczywiście, Oskar ma rację, kończą się tutaj. Nic tutaj chyba dalej nie ma. Moment.
Tak, Oskarze?
Kate Walker, czy słyszysz te żałosne zawodzenie? Strzeż się! Z pewnością jakaś krwiożercza bestia grasuje gdzieś w pobliżu.
Słyszałam, ale jak dla mnie nie przypomina to zwierzęcia.
Nieważne, lepiej zostanę tu i przypilnuję pociągu, jeśli nie masz nic przeciwko.
W porządku, Oskarze. Rozumiem.
Czyli Oskar boi się dziwnych dźwięków.
To skuter śnieżny tych plugawych braci.
A jak możemy usłyszeć w tle te dziwne dźwięki, to jakiś, nie wiem, szum wiatru, czy wiatr przewiewający przez jakąś szczelinę, czy coś. Co my tutaj mamy w kufrze? Jakiś spray, nie wiem, czy to młotek, jakaś rączka od czegoś. Ale wzięliśmy gazę, szmatę. Jak zwał, tak zwał. Podbiegnijmy tutaj do tego totemu. I to jest nasze źródło hałasów.
To nic nie da.
To najlepiej będzie, jak to zatkamy. O, jaka cisza. Nic nie słychać. Może Oskar się przestanie bać. Dobra, teraz może tu. Wróćmy z powrotem. I podbiegnijmy teraz w drugą stronę pociągu. Co tam ciekawego znajdziemy? A tutaj mamy Igora. Jak były sanie, to i musi być też właściciel tych sani. Skutera śnieżnego bardziej.
Hej! Spokojnie, Igorze. Słyszysz mnie?
Okej, porozmawiajmy z nim na tematy.
Gdzie jest Hans?
Hans? Ten stary człowieczek? Nie mam pojęcia.
Jak to nie masz pojęcia? Przecież go porwałeś.
Zostawiliśmy go na skuterze. Ja i Iwan. Weszliśmy na zbocze, potem zeszliśmy, a staruszka już nie było. Zniknął.
Ależ to niemożliwe, on był bardzo osłabiony.
Było jak mówię, panienko. To prawda.
Czyli tajemnicze zniknięcie Hansa. Znowu go będziemy musieli szukać.
Co się z tobą stało, Igorze? Straciłeś zmysły?
Ja nie wiem. Zimno mi. Jestem głodny, a tam są duchy.
Igorze, posłuchaj mnie. Uspokój się. Ten dźwięk to tylko świszczący wiatr.
Oddech śmierci, diabelski wiatr.
Nie, to tylko wiatr. On wieje przez totem i stąd ten dziwny dźwięk.
Biada, biada biednej duszy Igora. Igor nie chce tu umierać.
Hej, dlaczego wciąż tu tkwisz, Igorze?
Złe duchy mnie trzymają. One bardzo rozgniewane. Chcą mnie porwać.
Ale złe duchy odeszły, Igorze. Tak. Kazałam im zwiewać.
Nie, nie, duchy krzyczą.
Posłuchaj sam, już odeszły.
Kolejna osoba, która się boi duchów.
Nie, nie. He? Ale ja ich nie słyszę.
Przecież ci mówiłam. Może ty też czmychniesz stąd, póki możesz.
Dziękuję, panienko, dziękuję. Najwyższy czas, by Igor sobie poszedł. Jest mi zimno, jestem głodny. Idę do domu.
Dokąd ty się wybierasz?
Do widzenia.
Powiedział, że do domu, więc idzie do domu. O, nawet bardziej jedzie do domu. I pojechał. Dobra, ale dostaliśmy ważną wskazówkę, że oni poszli na zbocze góry, więc może... O, sowa. Tak, przepraszam, że przerwę, ale...
Ta sowa to dziwny ptak.
Tu jakaś sowa jest. Znowu. Ona chyba tam w lesie wcześniej była. Dobra, wracając. Igor
Szkoda tracić czas, za ślisko.
dał nam wskazówkę, że oni udali się na zbocze góry, a Hansa już nie było. Więc może my też udajemy się na zbocze góry, tylko nie wejdziemy, bo Kate się ślizga. Ale tutaj coś zostało w miejscu, gdzie stał skuter. Co to jest?
Dzięki nim wdrapię się na szczyt.
To się fachowo nazywa chyba raki? Chyba tak. Załóżmy, że to są raki. I Kate używa ich, aby się wspiąć na szczyt. Dobra, jesteśmy na szczycie, ale tutaj kości. Ciekawe, czy to są kości mamutów? O które tak Iwan walczył? Może nie walczył. Chciał je bardzo zdobyć. Białe złoto, tak jak to było w gazecie opisane. Podbiegnijmy tam bliżej. Wow, ładny pomnik. Coś na podobieństwo mamuta.
Cofnij się! <laughs>
No to mamy problem. Nie możemy chyba tutaj nigdzie podejść.
Więc tu jesteś, Kate Walker. <laughs> Dzielna Kate. <laughs> Walker. <laughs>
Co zrobiłeś z Hansem? Gdzie on jest?
Ten stary dziwak zniknął. Sztuczka starego gnoma.
Czyżby? Chyba razem z twoim bratem Igorem.
Ech, więc ten dureń pozwolił ci przejść. Znaczy, ten osioł oddalił się ze swojego posterunku.
Twój brat powziął decyzję, że lepiej na tym wyjdzie, jeśli się będzie trzymał od ciebie z daleka. Zostawił cię.
Co? Odszedł? <laughs> Skoro tak, to jeszcze lepiej. I tak ta góra mięsa tylko mi przeszkadzała.
Jeszcze raz możemy porozmawiać?
Może mi wreszcie powiesz, gdzie jest Hans Voralberg?
Mówiłem ci, że nie mam pojęcia. Co więcej, nic mnie to nie obchodzi. <laughs> Może go zeżarł niedźwiedź. Mnie nic do tego.
Jesteś parszywcem. Dlaczego to robisz?
Białe złoto, słodziutka. Kość mamutów. Ten staruch miał mi tylko pokazać drogę. A teraz całe bogactwo i chwała będą tylko moje. <laughs> Ha, ha, ha.
Iwan, posłuchaj. Mnie nie interesują kości mamutów. Mi chodzi tylko o Hansa. Pozwól mi odejść.
Za żadne skarby, Różyczko. Przy pierwszej okazji strzelisz mi w plecy.
To może mi powiesz, po co tutaj siedzisz?
Twój mały przyjaciel mówił, że legendarna wioska Jukoli jest gdzieś tu, w pobliżu. Więc widzisz, kochaniutka, siedzę, obserwuję i czekam.
Ale Hansowi grozi niebezpieczeństwo.
Czy ja wyglądam na takiego, co się przejmuje?
No to wredny człowiek. Jeszcze raz my możemy z nim porozmawiać?
Mówię, nie ruszaj się!
Hej, uważaj!
<laughs> Ze mną to nie przejdzie, ty dziwko!
Gdzie jest Hans?
<laughs>
Już chyba się nic konkretnego nie dowiemy.
Już dobrze, dobrze, nie ruszam się.
No ale może znajdziemy jakiś sposób, żeby się stąd wydostać. Tu coś jest.
Nawet się nie waż ruszyć!
Już dobrze, dobrze, nie ruszam się.
No nie pozwoli nam się nawet ruszyć. Tam chyba też, nie?
Powiedziałem, cofnij się! Nie prowokuj mnie, dziewczynko!
No niestety, czyli musimy znaleźć jakiś sposób, aby odwrócić jego uwagę. Skoro na dole stoi pociąg, my mamy telefon, to mamy też Oskara. Może Oskar jakoś przyjdzie, pomoże, cokolwiek. Zobaczymy.
Oskarze, Iwan jest tu, przede mną i nie wygląda przyjaźnie. Musisz tu przyjść. Pomóż mi, Oskarze, proszę.
Obawiam się, że nie jestem w stanie go powstrzymać, Kate Walker.
Nic mnie to nie obchodzi, rusz głową, Oskarze.
Ojej, ja muszę pilnować pociągu, Kate Walker.
Oskarze, chodź tu na górę natychmiast!
Na górę? Ale wszędzie tyle śniegu, Kate Walker. Jak wiesz, śnieg fatalnie wpływa na moje mechanizmy.
Oskar! Ten człowiek zaraz rozwali mi głowę, więc bądź łaskaw tu przyjść i mi pomóc, bo inaczej będziesz musiał zbierać mój mózg swoimi metalowymi paluchami.
Ja zobaczę, co da się zrobić, Kate Walker.
Jak się boi ten Oskar.
Tylko pospiesz się, Oskarze!
A to co do diabła ciężkiego?
No, przynajmniej odwrócił jego uwagę.
Jeśli ktoś coś tu wywinie, konsekwencje będą opłakane. Czego chce tutaj ten imbecyl?
Szybko podbiegnijmy do sań, do których nam przedtem nie pozwolił Iwan. Mamy kościany nóż. Co tu jeszcze możemy zrobić z tym kościanym nożem? Możemy przeciąć sznur. Może sanie wpadną na Iwana.
A, niezle, Walker. Ale tym razem miarka się przebrała. Twoja podróż kończy się tutaj.
O.
Nasz detektyw wpadł na jej ślad, pani Walker. Za kilka dni znowu zobaczy pani swoją córkę.
Mówi mi to pan od tygodni, Marson. Niech pan przestanie. Nie ma pan pojęcia, gdzie ona jest. Och, Kate, moje dziecko <laughs> zniknęło. Może coś jej się stało? O!
Pani Walker, proszę.
Co pana napadło, żeby posłać naiwną dziewczynę na to syberyjskie pustkowie?
To nie ja.
Marson, odpowie pan za zniknięcie mojej córki. Słyszy pan? Jeszcze się do pana odezwę.
Pani Walker, proszę posłuchać.
Wystarczająco się nasłuchałam, Marson.
Okej, gdzie jesteśmy? Co się stało? Jak się tutaj znaleźliśmy? Jesteśmy w jakimś pomieszczeniu. Dziwnym domku, zrobionym z kości, z drzewa i z kości. A żeby tego było jeszcze mało, to są wszędzie kości. Dobra, wyjdźmy stąd. Coś tutaj ciekawego jest do zobaczenia? To są chyba raki. A tam to były jakieś kolce. A zresztą nieważne. Wyjdźmy z tego budynku. Chatki. I ktoś tutaj stoi. Co to jest? Gdzie jesteśmy? Co się tu dzieje?
Witam.
Kulukmak, tuk tuk.
Ja, Kate Walker. Lodowa ściana. Ojej. Gdzie... Czy jesteśmy na Syberii?
To wioska Jukoli. Kate Walker upaść mocno na głowę?
Jesteśmy w wiosce Jukoli. Wow. W końcu jesteśmy gdzieś blisko celu, tam gdzie Hans chciał dotrzeć.
Widziałeś może mojego przyjaciela? Jest niski i bardzo stary.
Pomogę Kate Walker. Nie pomogę jej przyjaciel.
Szukam Hansa Voralberga. Gdzie on się podziewa?
Hans jest tutaj.
Gdzie? Gdzie on jest?
Do Hansa nie. On może koniec jego podróży.
Co masz na myśli?
Hans bardzo chory.
Gdzie on jest?
On z pani dusz. On przygotowywać na koniec drogi.
Nie, muszę... Czy mogę go zobaczyć?
Oj, oj, i ani nie przeszkadzać pani dusz. Ona dziwna.
Cóż, mnie ona nie przestraszy. Gdzie znajdę panią dusz?
Słuchaj bębny, Kate Walker.
To dopytajmy jeszcze na resztę tematów.
Powiedz mi, wodzu, czy nie uratowaliście kogoś jeszcze?
Nie, tylko Kate Walker.
Ciekawe, co się stało z Iwanem Burgowem?
O, zjedzony przez duchy, Kate Walker. Oj, oj, oj.
Mój pociąg utknął. Czy możesz mi pomóc?
Jukole tam już jest.
Ach, bardzo dziękuję, wodzu. Więc tak wygląda wioska Jukoli?
Ty upaść na głowę. Jukole leczyć głowy. Ja wielki wódz.
Więc dziękuję bardzo. Do zobaczenia, wielki wodzu. Muszę odnaleźć przyjaciół.
Jesteś naszym gościem, Kate Walker.
Dobra, to jesteśmy w wiosce Jukoli. Bardzo fajnie. Teraz musimy znaleźć Hansa i dostać się tam do chaty szamana. Czy tam, nie wiem, chyba szamana. Co my tutaj mamy w tym naczyniu? Mamy łopaty renifera. Chyba rogi renifera bardziej. Ale w każdym razie, teraz może mamy iść za bębnami. To nie wiem, wydaje mi się, że one są gdzieś na prawo. Mi się przynajmniej wydaje. Chyba tutaj. Ale zanim jeszcze pójdziemy na prawo, chodźmy tutaj na dół. Tutaj powinno coś być ciekawego. Tu. Tutaj gdzieś powinien... Ojej. Chyba się zgubiłem. Chciałem powiedzieć. Chyba że to tutaj miało być. Tak, o. Bardzo ciężko było to odnaleźć, ale chodziło mi właśnie, żeby znaleźć rzemień, a z rzemienia i z tych właśnie rogów renifera Kate zrobiła procę. Automatycznie, trzeba tam nic klikać, jak w innych przygodówkach. Łączyć ze sobą różnych rzeczy w ekwipunku. Dobra, teraz chodźmy tutaj do tej chaty szamana. Chyba nie przejdziemy.
No niestety nie. Kate boi się przejść, bo co? No bo się właśnie te, jakby to nazwać, pałeczki? No takie wielkie pały biją o te bębny. To może porozmawiajmy z tymi Jukolami, może będą wiedzieć, jak przejść tamtędy.
Kunukmat.
Ciekawe, czy znają nasz język.
Tuk tut. Tuk tut.
Chyba nie.
Tuk tut.
Chyba nie, tylko mówił tuk, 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 tuk. Mhm. Więc może uda się użyć gdzieś tej procy naszej. W jakimś, nie wiem, soplu? Tu nie, tutaj też nie. O, tu się da. Uwaga, czy Kate trafi? Piękna precyzja i od razu są pałki do góry, więc Kate super trafiła. Nic dodać, nic ująć. To biegniemy szybko do szamanki, aby spotkać się z Hansem. Boże.
Mój Boże, Hans!
Rasztak?
Ach, panna Kate Walker, czekamy.
Dobra, to porozmawiajmy możemy z Hansem.
Mój Boże, Hans! Jesteś w strasznym stanie.
Czemu on wisi na sznurkach? Czemu on nie leży? Co to ma być w ogóle? O co tutaj chodzi? Porozmawiamy z tą szamanką, dowiedzmy się od razu, co to ma być.
A, panna Kate Walker.
Rozmawiajmy.
Ty mnie znasz?
<laughs> Czekam na panią Kate Walker już wiele czasu.
Ale skąd znasz moje imię?
<laughs> Tuk tut, magiczne uszy.
Magiczne uszy?
<laughs> Panna Kate Walker mówi we śnie.
Ach, czyżby?
Mhm.
Co stało się z Hansem?
Jukole znaleźć Hansa zagubiony w śniegu. On bardzo słaby.
Czy on śpi?
Hans w innym świecie, w świecie snów.
Co? Masz na myśli on?
Hans w podróży do ziemi przodków.
Nie, to niemożliwe.
Hans już nie walczy.
Musi być jakieś wyjście. Musimy znaleźć lekarza.
Nie pomoże panno Kate Walker. Hans już wybrał.
O, no to mamy Lekki problem, ale dopytajmy, może jest jakiś sposób, żeby go wyciągnąć z tego stanu.
Ten duży biały ptak. Wydaje mi się, że on podąża za mną od samego Romansburga.
Sowa, strażnik duchów z legend Jukoli.
Cóż, skoro leci za mną przez tak długi czas, to znaczy, że jesteśmy na dobrej drodze.
Możliwe, panno Walker, ale to tylko ptak. <laughs>
Mam nadzieję, że nie. Wolę wierzyć legendom.
Pytajmy dalej.
Musi być jakiś sposób, by uratować Hansa.
Późno, panno Walker, zbyt późno.
Powiedziałaś, że sowy są duchami z waszych legend. Dobrze, ale dlaczego w wiosce jest tyle żerdzi dla tych ptaków?
<laughs> Legendy też się męczą. Duch czeka znaku.
Znaku, powiadasz?
Jeśli panna Kate Walker chce duch blisko, zawoła go muzyką.
Och, muzyką! Więc teraz mam zająć się muzykowaniem. Dziękuję.
Okej, czyli muzyką będziemy ściągać sowę.
Opowiedz mi o długim korytarzu snów.
Korytarz snów biegnie do ziemi przodków.
Czy jest jakiś sposób wydostać Hansa z tego głupiego korytarza?
Niemożliwe! Kate Walker, Hans wszedł w korytarz sam. Nie chce wracać.
Tak, ale na pewno jest jakiś sposób, by na niego wpłynąć.
Tylko jeden. Porozmawiaj z Hansem w korytarzu snów. Ale to bardzo niebezpieczne. Musisz doskonale znać Hansa. Jeśli nie, ty w niebezpieczeństwie, Kate Walker.
Znam go. Sprawię, że wróci.
Raczej ty nie wrócisz. To niebezpieczne, panno Kate Walker.
To nieważne. Zaryzykuję.
Okej, czyli jednak jest jakiś sposób, ale musimy bardzo dobrze znać Hansa. Tak myślę, że patrząc na pierwszą część gry oraz na to, dowiedzieliśmy się o Hansie tak sporo, może nie wszystko, ale że jesteśmy w stanie chyba zaryzykować.
Co trzeba zrobić, by zagłębić się w sny?
Ha, stary przepis Jukoli.
Możesz go przygotować?
Niemożliwe, czegoś brakuje. <laughs> Owocu bramy duchów.
Czego? A co to takiego?
Mały, czerwony owoc z drzewa śmiechu.
Drzewa śmiechu. A gdzie one rosną?
Drzewa śmiechu wyginęły. Drzewa śmiechu milczą już bardzo długo. <laughs> Drzewa śmiechu odeszły do ziemi przodków.
Ale musiało zostać choć jedno, prawda?
<laughs>
O, czyli kolejny problem. Może jest jakiś sposób, aby go rozwiązać?
Żeby przeprowadzić Hansa z powrotem przez długi korytarz snów, muszę odnaleźć owoc z drzewa śmiechu. Czy tak?
<laughs> O tak.
Na razie.
<laughs>
Dobra. Czyli potrzebujemy owoc z drzewa, magiczny owoc z drzewa śmiechu. Jak to paradoksalnie brzmi, ale taką właśnie mamy teraz misję. Dobra, ale niestety na dzisiaj to już wszystko. Udało nam się dostać do wioski Jukoli. Trochę tak, jakby to powiedzieć, nie z własnej woli, ale za sprawą właśnie Iwana, który nas zmusił, aby się tam ten lód się skruszył. W sumie nas zmusił, abyśmy stanęli w miejscu, gdzie lód się kruszy. Ale dobra. A tak poza tym to jesteśmy w wiosce Jukoli, znaleźliśmy Hansa i musimy go wyciągnąć ze świata snu. Jest w świecie snu. Też to dziwnie brzmi. Dobra, ale w każdym razie, tak jak mówiłem, na dzisiaj to wszystko. W kolejnym odcinku postaramy się uwolnić tego Hansa, poszukać mamutów z Hansem, jeżeli uda się go oczywiście uwolnić. I spełnić tam marzenia właśnie Hansa i mam chyba w tej chwili już nawet to są marzenia Kate. Ale dobra, bo się rozgadałem znowu za bardzo. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, udzielajcie jakichś porad. A ja się z wami żegnam. Zapraszam pojutrze. Trzymajcie się. No i cześć!